Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś zapraszam Was na kolejny pyszny domowy obiad. Jest to kurczak nadziewany warzywami w sosie pomidorowym. Naprawdę przepyszny, mięsko jest mięciutkie, soczyste. Zapraszam Was na przepis. Dokładną listę składników znajdziecie również pod filmem. Zaczynam od mięsa. Filet z kurczaka kroję w takie dość grubsze plastry, a następnie jeszcze w środku delikatnie nacinam, tak aby powstały tak jakby kieszonki w ten sposób, jak widzicie. I tutaj będziemy wkładać nasz farsz. Teraz przygotowuję miskę. Do miski dodaję oliwę z oliwek, może być również olej, przyprawy, sól, pieprz, papryka słodka, przyprawa do kurczaka, czosnek granulowany. To wszystko moczę w moim mięsie. Można odstawić na godzinę do lodówki. Teraz na patelni podsmażam pieczarki z cebulą, dodaję sól, pieprz. Następnie podsmażam jeszcze z nimi paprykę czerwoną. I kolejny składnik, jaki dorzucam, są to świeże liście szpinaku. Jeśli nie lubicie, nie musicie dodać. Dla fajnego, lepszego smaku dodaję jeszcze czosnek. U mnie dwa ząbki. I zalewam śmietaną kremówką trzydzieści procent. I do tego dodaję około trzy łyżki, łyżeczki małe przecieru pomidorowego. Dokładnie mieszam i to wszystko duszę około dziesięć minut. Teraz mięso już jest gotowe. Odpoczęło w lodówce. Możemy tutaj wkładać nasz farsz, który wcześniej przygotowaliśmy na patelni. Przygotowujemy naczynie do zapiekania. Piekarnik już możemy nagrzać na dwieście dwadzieścia stopni. I tutaj mam jeszcze farsz, który mi został, więc wykładam go na dno mojego naczynia. I teraz układam mięso z nadzieniem. Udało mi się tutaj wszystko zmieścić. I tak będziemy to zapiekać około trzydzieści pięć czterdzieści minut. Można na górze jeszcze posypać serem żółtym i danie jest gotowe. Serdecznie polecam, bo jest naprawdę przepyszne.